Cześć wszystkim, witam na moim kanale. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak prawidłowo pikować rośliny kapustne. Zapraszam do oglądania. A jeżeli jeszcze się nie znamy, cześć, jestem Basia, a na moim kanale dowiesz się, jak w szybki i prosty sposób rozpocząć swoją przygodę z ogrodem warzywnym. Dzisiaj przepikujemy kapustę pekińską oraz kapustę ekspres. Wysiewane były 13 lutego, zarówno jedno jak i drugie. Oraz przepikujemy sałatę rzymską oraz przepikuję kalafiora. Kalafior ten też był wysiewany 13 lutego. Przepikuję go po to, aby może troszkę szybciej ruszył. Niektóre nie nadają się jeszcze do pikowania, tak jak ten tutaj, ale mam nadzieję, że mimo wszystko przeżyje pikowanie. Pikować będę do doniczek P7. Wybieram doniczki P7, ponieważ są małe, ale zapewniają roślinie wystarczająco miejsca. Wszystkie te rośliny kapustne trafią do gruntu w kwietniu, więc jest połowa marca. Załóżmy, że nawet niech będą 3 tygodnie w tych doniczkach, to i tak wystarczy im miejsca. Wezmę sobie najpierw znacznik, wrzucę go tutaj. Sprawdzimy, jaki system korzeniowy ma kapusta. Chwytamy za listek. System korzeniowy wygląda tak. Ładny. Robimy duże wgłębienie, tak aby całe korzenie swobodnie były umieszczone w doniczce.
Lekko przygniatamy i gotowe. Drugi rzut kapusty pekińskiej wykonam może w maju, w domu oczywiście, i potem trafi on do gruntu w czerwcu, w lipcu. Kapusta pekińska wysiana teraz, tak jak ja teraz pikuję. Jeżeli zbyt bardzo podziałają na nią przymrozki, może w łatwy sposób pójść w tak zwany kwiat. Więc jeżeli chcecie mieć większą szansę na powodzenie uprawy, to polecam uprawiać ją później, po ryzyku wystąpienia przymrozków. I już mamy kapustę pekińską przepikowaną. Teraz musimy bardzo mocno podlać. Najlepiej, aby pierwszą dobę po przepikowaniu spędziła w takim ciemniejszym miejscu, nie w pełnym słońcu, na przykład w półcieniu. I kolejny dzień już może trafić do pełnego słońca. Tutaj do tej jednej doniczki, która mi została, sadzę sobie tą kapustę. Jest to kapusta ekspres.
Tą kapustę pekińską postaram się wsadzić w szklarni. System korzeniowy bardzo ładny, głęboki. Jeżeli Wasze sadzonki są wyciągnięte, zawsze możecie wsadzić je odrobinę głębiej. Pamiętamy, chwytamy za listki, nie za łodygę. Jeżeli jeszcze nie wysialiście roślin kapustnych, to oczywiście jeszcze można, cały marzec i kwiecień. I tak wygląda przepikowana kapusta. Zostało mi tu jeszcze dwie sadzonki, więc przepikuję tak, do takich tych samych doniczek, ale już bez podstawki. Kapusta pekińska jest rośliną dość łatwą w uprawie. Bardzo lubi żyzną i bogatą w substancje glebę, więc pamiętajcie, aby nawozić. Będzie fajnie rosła w pierwszym roku po oborniku. Lubi ziemię bogatą w azot.
Szkodnikiem, który często atakuje, jest mączlik. Takie motylki. One wgryzają się w listki, zostawiają gąsienice. I w sumie może doprowadzić do całkowitego zniszczenia młodej rośliny. Teraz będziemy pikować sałatę rzymską. Troszkę jakby się wyciągnęła. Postaram się przepikować ją głębiej. Tak wygląda system korzeniowy. Pamiętajcie, aby ziemi w doniczkach było dużo. Potem ta ziemia opadnie. Ja swoje rozsady tej kapusty, tego brokuła, w zasadzie kalafiora, przepraszam, i sałaty rzymskiej, kapusty pekińskiej i sałaty rzymskiej będę trzymała po przepikowaniu na drugi dzień już prawdopodobnie cały czas na zewnątrz. W zależności od tego, jak pozwoli temperatura. Będę przykrywała agrowłókniną na noc i mam nadzieję, że ładnie urośnie.
Pamiętajcie, że jeżeli zostawiacie swoje rośliny na zewnątrz, a jest przymrozek, to po pierwsze musimy je przykryć agrowłókniną lub jakąś folią bąbelkową, po prostu zabezpieczyć jakkolwiek. Po drugie, pamiętajcie, żeby rośliny były mocno podlane. Wtedy zmniejszamy ryzyko przemarznięcia. Jeżeli uprawialiście już wcześniej sałatę rzymską, piszcie w komentarzach, jak aktualnie wygląda teraz wasza, albo kiedy w ogóle siejecie, może od razu wprost do gruntu. I ostatnia doniczka. Teraz będziemy pikować kalafiora. Tak wygląda system korzeniowy kalafiora. Kalafior z reguły jest łatwy w uprawie, ale też wymaga żyznej gleby. Też może dojść do zaatakowania przez szkodniki, takie jak na przykład mączlik. Kalafior trafi do gruntu w kwietniu.
Teraz pokażę Wam, jak wyglądają przepikowane kapusty, kalafiory. W tym odcinku to wszystko. Zapraszam do subskrypcji kanału. Cześć!